Jaki był najgłupszy przekręt, jaki ktoś próbował na tobie, to? Pewna kobieta chciała mnie naciągnąć na trzy tysiące złotych, udając moją dawno zaginioną siostrę. Tylko że wybrała złą osobę. Jestem jedynakiem, a oboje rodzice nie żyją. Wszystko zaczęło się od wiadomości na Messengerze od jakiejś Anny Nowak. Pisała, że mamy tego samego ojca. Dołożyła całą smutną historię o tym, jak ich tata zostawił rodzinę, kiedy była dzieckiem i że od lat szuka swojego rodzeństwa. Wiem, że to szok, napisała. Ale znalazłam twoje nazwisko w papierach taty po jego śmierci. Myślę, że jesteśmy półrodzeństwem. Dołączyła zdjęcia faceta trochę podobnego do mojego ojca, trzymającego małą dziewczynkę. Dobrze się przygotowała. Znała pełne imię mojego taty i nawet wspomniała miasteczko, w którym dorastał. Problem w tym, że mój ojciec zmarł, kiedy miałem dwanaście lat. Byłem przy nim do samego końca. Rak nie zostawia miejsca na takie sekrety, ale byłem ciekawy, co z tego wyjdzie, więc udawałem. O Boże, Aniu, nie wierzę. Opowiedz mi wszystko o naszym ojcu. Zaczęła wymyślać bajkę o tym, jak odwiedzał jej rodzinę co kilka miesięcy, przywoził prezenty i obiecywał, że kiedyś zostawi żonę. Po tygodniu pisania napisała: mam coś, co należy do ciebie. Tata zostawił mi kolekcję zegarków, a jeden ma twoje inicjały. Powinniśmy się spotkać. Jadę przez twoje miasto w przyszłym tygodniu, ale boję się wozić takie drogie rzeczy. Pomożesz mi na paliwo? Wystarczy trzy tysiące. Wtedy miałem pewność, że to ściema, ale nie zablokowałem jej. Postanowiłem się zabawić. Zacząłem pytać o rzeczy, które znałby tylko ktoś z rodziny. Jaki był jego ulubiony film? Co robił w pracy? Zawaliła każde pytanie. Uwielbiał filmy akcji, napisała. Mój ojciec nie znosił przemocy i oglądał tylko dokumenty. Był księgowym, rzuciła. Pracował całe życie w szkole jako nauczyciel. Potem zrobiło się naprawdę śmiesznie. Napisałem, że znalazłem listy ojca i chciałem jej przeczytać jeden. Zmyślałem na bieżąco. Droga Aniu, mam nadzieję, że rozumiesz, czemu musiałem trzymać naszą rodzinę w sekrecie. Twoja mama była wyjątkowa. Żałuję, że nie byłem na twojej uroczystości ukończenia medycyny. Odpisała od razu, tak, pamiętam ten list. Był taki dumny, gdy zostałam lekarką. Tyle, że wcześniej sama pisała, że pracuje w sklepie i nigdy nie była na studiach. Dorzucałem kolejne kłamstwa, żeby sprawdzić, jak daleko pójdzie. Pamiętasz, jak tata zabrał nas do Disneylandu? Zapytałem. Oczywiście, to był najlepszy tydzień mojego życia, odpisała. A mój ojciec nigdy mnie tam nie zabrał, bo nas na to nie było stać. I pamiętasz jego ukochaną papugę, pana Piórko? Dodałem. Tak, kochał tego ptaka. Problem w tym, że ojciec miał alergię na ptaki. Na końcu napisałem. Ania, muszę się przyznać. Dokumentuję całą tę rozmowę. Próbujesz oszukać osobę, której ojciec zmarł na raka, gdy miał dwanaście lat. Nie ma żadnych sekretnych sióstr, zegarków ani pieniędzy dla ciebie. Zaczęła się wykręcać. Może to nieporozumienie, może nasi ojcowie mieli to samo imię, ale wcześniej zgodziła się, że byliśmy razem w Disneylandzie i mieliśmy papugę o imieniu Pan Piórko, a to wymyśliłem pięć minut wcześniej. Jej konto zniknęło w godzinę. Najgłupsze w tym wszystkim? Nawet nie chciało jej się sprawdzić prawdziwych informacji z nekrologu mojego ojca.